Potwór, ale to już była przyzwoita ryba. Jest. Co jest grane? Kurde. Drugie branie pod rząd. I skiepszczone. Na szczęście ten się w ogóle nie ukuł, wypluł. No i witam w kolejnym dniu nad wodą. E, wiosenne słońce i ciepła pogoda skusiły mnie do tego, żeby znowu poszukać jazi i kleni. No, jest naprawdę ładnie, słonecznie. A, troszkę wieje, ale nie przeszkadza mi to. Mam ze sobą a, Suzuki R X F ośmiofuntowy dwa dwadzieścia dziewięć, Shimano Ultegra, czyli zestaw na grube rzeczne stworzenia. No i ze trzy odcinki całkiem ciekawe, na których już w tym roku pojawiły się fajne ryby. Zacznę sobie od fioletowej tanty na dwugramowej mm, miedzianej czeburaszce. No i cóż, mam nadzieję, że uda mi się skusić do jakiegoś brania jakąś fajną rybę. No i mam nadzieję, że w końcu uda mi się znaleźć jakąś kumulację, bo ostatnio były to pojedyncze fajne ryby, ale o tej porze i przy takim cieple jazie już powinny się zacząć grupować, klenie już powinny zacząć żerować. No i mam taką cichą nadzieję, że dzisiaj skuszę do brania chociaż kilka ryb. No i oczywiście, że też coś uda mi się złowić. Takie to było lekko dziwne. Tam nie ma zaczepów. No niby nic nie przesunięte, także nie wiem. Ale wiosną trzeba reagować na wszystko, bo nawet duże jazie potrafią wziąć bardzo delikatnie. Zdarzają się oczywiście bardzo mocne brania agresywne, ale bardzo często są to bardzo delikatne puknięcia, mimo że <clears throat> ryba teoretycznie miała całą przynętę w paszczy. No jazie mają też taką tendencję, że potrafią przynętę podjąć i ją wypluć w mgnieniu oka. Trzeba umieć się po prostu skupić i wcelować w odpowiedni moment do zacięcia. Bo mimo wszystko całkiem możliwe, że gdzieś tutaj znajdę kumulację. Często właśnie na wiosnę jazie, kiedy już zaczynają się grupować, to z jednego miejsca, holując je ostrożnie, nie zrywając ryb, Istnieje możliwość, żeby złowić ich kilka. No ale właśnie pierwsza zasada, żeby nie pokazywać im się za bardzo, bo mimo wszystko są płochliwe, nawet na wiosnę. Po drugie właśnie hol. Jazie mają tendencję do wychodzenia na powierzchnię, chlapania się, potem dopiero zejścia w nurt i walki. A jest newralgiczna część holu, w której często ryby się wypinają, bo zaczynają się kręcić przy powierzchni, chlapać paszczą i potrafią sobie wytrząsnąć przynętę. Właśnie do tego są upierdliwe, bo jedna taka zerwana ryba potrafi przepłoszyć resztę. Ale jeżeli się umiejętnie holuje, no wypuści <clears throat> po holu sobie spokojnie pod nóżkami, to znajdując takie właśnie miejsce, jak ja to nazywam kumulacją, a można ich faktycznie złowić, złowić kilka. I znowu, niestety, o, bardzo delikatne puknięcie. Pierwsze. Dobrze. Zobaczymy, czy poprawi, ale no na pewno był jaź, kleń uderzyłby inaczej. No ale pierwszy kontakt z rybą był. Aj! Uff, to już było dobre branie. Kurde. Skubany. No się nie ukuł na szczęście. A, było blisko. I jeszcze raz. No chodź. Hmm. Jakieś rybki są. Może będzie i jaź. Jest. Aj, jejku. Skubany. Ah, ale był. Pierwszy jaź dzisiaj przycięty. To też nie było jakieś mega mocne branie, tak po prostu usiadł. Muszę się, kurczę, bardziej skupić, ale są.
Nie był to potwór, ale to już była przyzwoita ryba. Jest. Co jest grane? Kurde. Drugie branie pod rząd. I skiepszczone. Na szczęście ten się w ogóle nie ukuł, wyplął. Fuh. Nareszcie. Jest i jazidło. A teraz go wyczekałem. Nie zacinałem w pierwszej fazie, dałem mu połknąć. I o. Kurde. No chodź tu. No jest kawał jazia. Już się wyszumiał kolega? No chodź. Kurde, nie, nie, chodź tu. Fuh. Ha. Uff. Ha. No dobra. No. Mały to ty nie jesteś. Uff. O Jezu. <laughs> Pierwszy jaź dzisiaj, ale od razu piękny. No. Szybka fota, szybka miara. Fajna ryba. Ale kurde, biorą tak, że trzeba zacinać dopiero po chwili. Ach, chodź tu. Skubańcu. O kurde. <laughs> I też lekko przygryziona płetwa. No, to już jest ryba po dwa kilo. Huhu, <laughs> nareszcie. O rany. Okej. Piękny, gruby jazior. Super.
Teraz ta miara. I nie mam miary. Super. A, Jezu, zostawiłem ją w tamtym. Na szczęście tu mam trochę opisu. Kiedyś sobie zrobiłem. Ten pan Jaś ma no koło pół metra. Niesamowity. Piękny ryb. Trzymaj się. Do zobaczenia. Na dwa razy skubany. Co my tu mamy? Klenidło. Niewielki, ale jest. Chodź tu. Taki o. Pod pół kilo stworek. Ale już silny. Rośnie. O ty! Siedzi, ale poszedł do przodu. Skubany. Co teraz? Wyprzedził mnie. O! Brat bliźniak.
Ale branie potężne znowu. No już nabierają siły. Też to nie jest potwór. Ale jest i drugi klenik. Chodź tu. Mam nadzieję, że to nie ten sam. No puszczaj. Też taki trzydzieści kilka. No, co mam mówić, też rośnie. Udało mi się złowić klenie i jazie, ale też dostałem po dupie, bo e, kilka jazi mi spadło. Miałem brania, ale jakoś nie mogłem się wciąć. W końcu mi się udało. Na szczęście była to jedna z większych ryb, które miałem dzisiaj na haku. Został mi jeszcze ten odcinek i zobaczymy, co też tutaj mi się jeszcze uda wycisnąć. Przyznam szczerze, że jestem dobrej myśli, bo trochę się słonko schowało za chmurami i e, liczę na to, że to sprawi, że jazie będą bardziej ufne, że tak powiem. Ja w sumie stąd już mogę sobie spokojnie zaczynać. Zacznę od trzygramowej czeburaszki i tamtej w fioletowym kolorze, która dzisiaj wygrywa. Na woblerki zero brań, na obrotówki także. No tu jakieś życie w wodzie jest, więc możliwe, że będzie fajnie. Kurka, cały dzień takie delikatne skubnięcia. To nie była duża ryba. Jak ją zobaczyłem, nawet się za mocno nie ukuł. No ale pierwsze wstuknięcie na tym odcinku. A dzisiaj kilka już ich miałem, ale tak jak mówię, no... Aha. Bardzo delikatnie biorą. Jest. Co my tu mamy? Co też się przykleiło? Bardziej mi to brzmi na klenika, ale zaraz zobaczymy. Ten. Chodź tu.
Pięknie. Chodź, kolego. Ale fotka na pewno. Żeby nie było. Może szybka miara. Bo na ten odcinek na szczęście wziąłem z auta. Dobra. <clears throat> Fajny, grubiutki, waleczny. I nasz kolega kleń ma na szybciutko no trzydzieści osiem centymetrów. osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt deko. Spokój się. Zaraz wracasz do siebie. Tak jak mówię, nie jest to potwór, ale wiosną każda ryba w sumie skuszona nawet do brania cieszy, bo e, wiosna bywa ciężka. Chodź. Taki klusek. Wejdź sobie. No, okej. No, są strasznie silne, poradzi sobie. Ale dobra. Jednak. No, skubany. Ha. Co my tu mamy? Brzmi jak jaź, ale może być też kleń. Nie idzie do góry, zaraz się okaże. Co tu za potwór się przykleił. Jaź, ale piękny. Super. A nie. No chodź tu, kolego. Wyczekany. O kurde. Kleniozaur. I to zacny.
No to już jest ładne klenisko. Chodź tu, kolego. O tak. Warto było tu się pojawić choćby na chwilę. Piękne branie, w sumie z opadu. I taki oto kluch. Ale ten poleci do konkursu, bo ma spokojnie z cztery dyszki. No, ty już jesteś fajny, kolego, nie powiem, że nie. Uff, szybka fota, szybka miara. Pokaż tu się, o. No, trochę bliżej. W ten sposób. Spokój się, ziomku. I tak wrócisz do wody. Luz, luz, luz. Pięknie. Dobra, dobra. Weź się uspokój na serio. Miara jest mi potrzebna. <laughs> Kurde. Nie pohałasował. Spróbuję jeszcze raz zarzucić. Dobra, trochę w panierce, ale trudno. Ile nasz kolega ma? Hmm, czterdzieści pięć. Super. Nie, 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 spokojnie. Nic się nie dzieje. O Jezusku! No, wrócisz do siebie, nie bój żaby. Na pewno ci nikt nie będzie jadł. Zostaw tą panierkę. Ja cię skręcam, ale jest silny. No, ja ciebie też. Bekać mi tu będziesz, baranie. Jezu. Dobra, szybka fota, bo... Mhm. Jest okej. Dobra, wracasz do siebie. Chodź. No, co chciałem. Płyń rośnij. Ale silny skubaniec. Oj, pogryziony.
Myślałem, że to jazidło. O rany. Hehe. <laughs> Ostatnia ryba dnia. A, bardzo żarłoczny. A, powiedzmy sobie, przynęta jak jedna trzecia ciała. Trzymaj się, rośnij, do zobaczenia. O, jak na jeden dzionek to jestem bardzo zadowolony. Pogoń za jaziami i kleniami to super sprawa i wrócę do nich jak najszybciej. Do zobaczenia nad wodą.